No to jesteśmy na granicy między Kirgistanem a Kazachstanem i zobaczymy, co tu będzie. Ludzi, jak widzicie, no idziemy wymienić hajsiwko.
Póki co idziemy wymienić hajs.
Ludzi na razie nie jakoś mega dużo. Zobaczymy, jak będzie.
Dlatego trzeba szybko.
No, właściciel samochodu nas podrzucił, więc jest w porządku. Gitarka. Lecimy. Wymieniamy hajsiwko i jedziemy dalej do Kazachstanu. Jeśli kochacie nieoczywiste kierunki, pyszne jedzenie i stare samochody, to ten kanał powstał właśnie z myślą o Was. Nie znajdziecie tu all inclusive. Będzie szczypta humoru, wiele ciekawostek i zapraszamy do wspólnej podróży. Wiecie, tu nawet jest... Zobaczcie, co tu jest. Piekarnia Przeworsk. Chyba ktoś kupił Mercedesa. This car is from our country. Panowie oczywiście nic nie rozumieli, ale z Przeworska fura tu jeździ. Do końca żywota. No dobra, to jest nasza druga granica w sumie, przekraczana na nogach. Pierwsza była w Tyraspolu, czyli na Dniestrze. Trudno to granicą nazwać. No to Kazachstan. Wreszcie. Jesteśmy po tej stronie, która nas interesuje i która jest naszą przyszłością na najbliższe trzy cztery dni. Pierwsze wrażenie? Kazachstan to Rosja. Mentalnie to Rosja. Toalety to Rosja. Sposób komunikacji z ludźmi to Rosja. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ale na pierwszy rzut oka to Rosja. Złapaliśmy marszrutkę, to znaczy tą białą Toyotę Camry na granicy z Kirgistanem. No i jedziemy do Ałmat. Mieliśmy dwieście dwadzieścia kilometrów, zostało nam może ze czterdzieści.
Zobaczcie, co się dzieje. Atakuje was robot z Pepsi-Colą. W Kazachstanie mega kulturka. To już jest inna cywilizacja. To nie Kirgistan. Ceny mamy tak jak w Polsce, mniej więcej jeden do jednego. Pokażę wam coś.
Қалдырма, төр сенікі, төмендеуге хақың жоқ.
Narodowa czekolada. Aż milutko.
Kupiliśmy zapas.
O, kupiliśmy zapas, będziemy konsumować. Fajne, co? No, no to sobie idziemy przez Ałmaty, dojechaliśmy. Tu ogólnie to jest gruba cywilizacja, to jest normalne miasto, normalny kraj. O, tu idziemy sobie taką ładną alejeczką. W którą stronę zmierzamy?
W stronę rynku.
Idziemy do jakiejś dużej kostki Rubika. Zobaczymy, co tam będzie. Kolejny dzień, właściwie to nie kolejny. Wyszliśmy z hotelu, bo wczoraj niestety byłoby trzeba jeden dzień poświęcić pracy. Bo jak to mówią, hajs na drzewach nie rośnie, trzeba popracować. No i teraz, <clears throat> o, lecimy dalej do centrum Ałmat. Tu mamy jakiś budynek, wygląda to na jakąś opera, nie opera.
Uniwersytet Kazachsko-Brytyjski.
A, tu mamy Kazachsko-Brytyjski Uniwersytet. Generalnie nie za piękny.
Ale wpisuje się w architekturę.
Zobaczymy. No, w architekturę do architektury pasuje. Tu mamy jakieś fontanny, z przodu lecimy dalej.
Lecimy na bazar.
Pooglądać miasto, lecimy na bazar. Idąc na rynek, natrafiliśmy na coś takiego. To jest Sobór Wniebowstąpienia Pańskiego. Ładna świątynia, bardzo podobna do Szipki w Bułgarii. Wnętrze bardzo podobne do, do soboru w Podgoricy. Tam bardzo ładne, tylko tam dużo starszy z zewnątrz, ale ogólnie lubię złoto, podobają mi się te kolory. Z zewnątrz przepiękny budynek. Naprawdę warto wpaść. Lecimy na rynek, obejrzeć, co mają taniego do sprzedania. Zbliżamy się do jakiegoś sowieckiego cuda z armatami miejscowymi. Oczywiście produkcji radzieckiej, jak żeby było inaczej. Lecimy dalej. Mają tu nawet K F C, więc nie jest tak źle. Chociaż w Biszkeku też mają. Wiecie już jest, jakie nasze ulubione miejsce.
Bazar. Ale tu bazar to jest pełna kulturka. No nie, ludzie się nie krzyczą, nie biją się torga-, torbami, nie wjeżdżają w siebie wózkami. Perfumy jak w Jordanii. Bardzo ładne. Idziemy popatrzeć, poszukać czegoś, co najbardziej lubimy, czyli magnesika. Nie no, kulturka najwyższej klasy.
O, tu wszystko chyba można dostać.
Bardzo ładnie, tu można kupić wszystko. O kurczę, jaki spokój. Zdecydowanie najspokojniejszy bazar z tych trzech krajów na razie, w których byliśmy. Zobaczymy jeszcze bazar w Baku. Kazachowie akurat we większości mówią typowo po rosyjsku, a nie po swojemu. Więc no, my rosyjskiego, jak mówiliśmy, no nie znamy. Aczkolwiek no, jest to język, który jak dobrze się postarasz, to idzie się dogadać nawet po polsku. Niektóre słowa mamy wspólne, więc tam dramatu nie ma. O, i to jest jakiś bazar.
Bazar.
Jaki?
Green Bazar.
Green, zielony. Tak, to jest zielony bazar. Zobaczmy, co się tu dzieje. O, tu mamy owocki. No, taki polski ryneczek. No, w Rydze bardzo podobny. Jest to nawet nie Skopje, bo Skopje to był pod szmatami. Trochę pod dachem, trochę pod szmatami. A w Rydze był też taki bardzo kulturalny, taki widać, że trochę wschodnioeuropejski, ale na pełnej kulturce. Tu tak samo, pełna kultura, bezstresowo, owocki przepiękne. Zbliżamy się do naszej ulubionej destynacji, do krainy śmierci. No ale zapaszek, powiem wam, że jest... O! Ubojnia śpiewa i tańczy. Powiem wam, że krwinkę czuć. Ewidentnie. Idziemy do Almaty Foods. Zobaczymy, co tu jest. O, tu mamy całe świniaczki. Tu mamy... Nie no, handel kwitnie, ale widzę, rozglądam się, czy mają tu kasy fiskalne, ale nie mają. To bardzo, bardzo dobra informacja dla handlujących, bo tu rozwija się kapitalizm. A jak się rozwija kapitalizm, to sprzedający jest szczęśliwy i klient jest szczęśliwy, bo nie trzeba się z nikim dzielić pieniążkami. Znaczy z wielkim bratem. Kurczę, nie sądziłem, że w Ałmatach znajdzie się miejsce, w którym dzięki któremu człowiek poczuje się w Ciechocinku. Zobaczcie, jakiś budynek. Z tyłu oczywiście gwiazda, Muzeum Narodowe z gwiazdą.
Muzeum.
Tam idziemy, właśnie zmierzamy. Zobaczmy, co to za budynek. To chyba jakieś muzeum.
Wygląda za ładnie na jakiś urząd. Oczywiście nie może też zabraknąć placu bohaterów dwóch wojen tysiąc dziewięćset siedemnaście dwadzieścia. O, więc świętują porażkę z Polakami, jak z Warszawy ich przegnaliśmy. I tutaj wojna ojczyźniana czterdzieści jeden czterdzieści pięć. No i oczywiście wieczny ogień. Tutaj mamy co? Miasta, które dostały status miast bohaterów Związku Radzieckiego. Moskwa, Mińsk, co to nie wiem, Kijów, Smoleńsk, Murmańsk. A tu Muzeum Narodowe. Właśnie do niego zmierzamy, dowiedzieć się, co tu w trawie piszczało od czasów powstania tego zakątka świata. Wiecie, co tu jest napisane? Dom Armii. Oczywiście ja tego nie wiedziałem, Paulina mi powiedziała. Trzeba jasno powiedzieć, że jak na Muzeum Wojny Narodowe, to takiej biedoty to nie widzieliśmy jeszcze. Zobaczcie, jakie to małe. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że to jest niby przedstawienie siedziby ruskich w okopach. To oni szczury tam mieli, a tu nie ma ich. No. A to mamy? Ciekawe. Czy to Kursk, czy Moskwa, czy Stalingrad?
Алтын Ордаң отан анасың, Алашымның ұлы даласы, ұрпағына еткен аманат қазағымның ұлы баласы. Абылайлап сермеп қылышын, қанын төккен қыз бен ұл үшін, таңбасы бар тасқа жазылған ұмытылмас бабам ұлысы. Ерттеп мінген асыл пырағына, тойлаған салып ұранын, ғасыр асып келді бүгінге қазақ деген қайсар қыраным.
O, pan tu nam powiedział, że w wojnie w Afganistanie też brali udział. A to widać nawet góry. To są słynne Mi, helikoptery, czyli latające czołgi. A to co mamy? O, Wielka Wojna Ojczyźniana. Muzeum bardzo skromne, naprawdę skromna ta wystawa. No ale z drugiej strony, no kurczę, swoich wojen w sumie nie prowadzili. Z reguły to w służbie Z S R R. No, Kazachowie niestety, było ich dużo, wielu tam ginęło. W kilku filmach nawet rosyjskich o snajperach jest troszeczkę o skośnookich miejscowych ludziach. Może to dzisiaj trochę niepoprawne politycznie, ale jesteśmy w ruskiej knajpie. Zobaczcie, co mamy.
Kawiorek. Wiecie co, bo szlachta.
Na lodzie.
To jest taka szlachta, że słoma z butów im wychodzi. Zobaczcie, jak to wygląda dookoła. Piękna restauracja. W bardzo ładnym rosyjskim stylu. Z pysznym jedzonkiem.
Niedroga.
No i nie taka droga. No powiem wam, że wystrój wygląda cztery razy drożej niż cena, więc będzie ok na pewno. My tak chodu, chodu, a zobaczcie, co mamy za plecami fajnego.
Kultowy hotel Kazachstan.
Hotel Kazachstan. Wreszcie, no,
Widać go z każdego miejsca, w którym się znajdujemy w Almatach.
no wreszcie wyro na propsie. Szkoda, że nie mamy na to hajsu. Wiedziecie, polskie cebulaki pojechały i nie mają pieniędzy. Ale popatrzeć każdy może. Jesteśmy przy Pałacu Republiki. Faktycznie mega reprezentacyjny budynek. Ciekawe, co jest w środku.
Sala koncertowa.
A, sala koncertowa jakaś. A, no to właśnie. Tu mamy jakieś fontanny. Ogólnie Ałmaty to nie jest jakieś miejsce super wypchane atrakcjami. Jak dobrze się sprężycie, to sobie spokojnie robicie to w jeden dzień. Co prawda jest trochę chodzenia, bo tam dobre macie. Tak zejść wszystko, to macie tak spokojnie z osiem dziesięć kilometrów chodzenia. Ale ogólnie mówię, do Ałmat to się przyjeżdża po to, żeby tu się kimnąć, posiedzieć sobie jeden dzień, odpocząć.
Tutaj mamy
Właściwie tak jak my. I później wbijacie się w starą, w starą terenówkę i zasuwacie w góry.
symbole jabłka.
No, no właśnie, jabłka, symbole Ałmat. Bo ponoć słowo Ałmaty to znaczy co?
Pełen jabłek.
Pełen jabłek. No. No to do kolejeczki. Do kolejki lecimy. Pędzimy. Kolejka pełna kulturka. Nazywa się Kok Tobe. Ogólnie ładnie. Idziemy kupić bilet. Jedzie nasz wagon. Jedziemy. Wiecie, to ta kolejka to ogólnie nie za tania, bo to kosztuje pięćdziesiąt złotych. To ogólnie jakaś super okazja to to nie jest. No dwadzieścia pięć w jedną, dwadzieścia pięć w drugą, więc to nie jest okazja, ale nie jest generalnie jakiś dramat. <clears throat> Ładujemy się zaraz. Nie umiem śpiewać, bo zaśpiewałbym windą do nieba. O! Ale się udało. Zobaczymy, co tam będzie. Żeśmy wsiedli, ja oczywiście bym zaliczył Glebulsona na ziemi. No to co, jedziemy do góry. Zobaczymy, jak będzie na szczycie. Tak wyglądają Ałmaty z góry. Popatrzmy, co się tu dzieje.
Bardzo duże miasto to jest. Jak chodzi o powierzchnię, to jest w ogóle jakaś patologia. Bo nawet do Ałmat, żeśmy wjechali z taksówkarzem, to żeśmy jechali chyba z godzinę do hotelu, do centrum. No i my tam się ładujemy na szczyt. Do koła młyńskiego i wieży telewizyjnej. A tu mamy piękne góry, oczywiście całe w śniegu.
Тойға келген ағайын, домбырам ата дәстүр салтымен термелеп әнге салайын, қуанышыңа ортақ боп, қызығына қанайын.
Droga wjazdowa do Ałmat. To żeśmy wylądowali na szczycie tego przybytku. Zobaczcie, jak tu jest. O, Kok Tobe. Kolejeczka. No i co, no generalnie tu chodzi o, ża- o żarcie. Coś sobie opędzlujemy malutkiego i szukamy dalej magnesu.
Tak, i szukamy magnesów, chyba tam są.
Thank you, thank you. Oczywiście jesteśmy po zakupach naszych fantastycznych. Nasze fantastyczne zakupy to są magnesiki. Oczywiście zostały nabyte. Ceny jak w Polsce. Takie same. A tu znowu symbol Ałmat. Wszelkiej maści jabłka. Ale jak się pójdzie do sklepu i zobaczy, jakie oni te jabłka mają, to takie wypierdki małe. Takie. W Polsce to nikt by tego nie chciał kupować.
Тойына ақ тілекті ғой арнайын.
Bardzo ładnie. No. To są Ałmaty z samej góry. Bardzo duże miasto. O, oddali świetne góry. I wieża telewizyjna, na którą zaraz się udajemy. No. To po jedzeniu w drodze na wieżę. Wesołe miasteczko. O, nawet oglądali tutaj chyba Madagaskar. Atrakcja nawet, nawet. W Łodzi też ludzie by się cieszyli. No, dzisiaj nasz ostatni dzień tutaj. Jutro zmykamy, jedziemy w dzicz. Ałmaty, trzeba powiedzieć sobie jasno, no, miasto biznesu i hajsu. Ceny jak w Polsce. Idąc sobie tak od drzewa do drzewa, Znaleźliśmy Beatlesów. Prawie żywi. Ponoć jedyny pomnik na świecie, gdzie są w czwórkę. Czyli Ringo Starr, McCartney, Lennon i ten ostatni, nie pamiętam, jak się nazywał.
Nie wiem. Ale tu masz tabliczkę.
Mniejsza o to. O właśnie. Tu mamy tabliczkę. Oczywiście w języku, który jest dla nas totalnie niezrozumiały, więc ta tablica nas totalnie nie interesuje. Ale fajnie. Tu w oddali skocznia narciarska. Ale Małysz tu nie skakał. Bardzo ładny hotelik. Tą autostradą jutro będziemy jechać w stronę gór. Czyli jutro mamy jednym słowem kierunek dzicz. A kierunek dzicz wiecie co oznacza? Kupę zabawy. Dzicz jest fajna.
Сол бір ата салтымыз, атада сөзге сыйласып, жамандыққа қимасып, өткен жақсы өмірден сіз
Zdecydowanie fajne jest to, ale to w każdym z tych krajów środkowej Azji, że de facto fontanny czy jakieś miejsca, gdzie jest woda, są miejscami, gdzie każdy może je używać. Dzieci, rodziny chcą się schłodzić, to włażą. Straż miejska nie lata i nie wystawia mandatów, bo to zostało stworzone dla ludzi. I tak być powinno.